Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj na temat... O, taki, czekajcie, żeby było widać, o. W ten sposób, o. Właśnie tak, Battlefield, e, seria Battlefield. W tym przypadku, przypadku akurat mam wersję pudełkową dwa tysiące sto czterdzieści dwa e, i oczywiście dodatek do tego, czyli Northern Strike, e, również do Battlefielda dwa tysiące sto czterdzieści dwa. Chyba wszyscy wiedzą dokładnie dlaczego, przynajmniej fani serii wiedzą, dlaczego o tym mówię, e, ponieważ w sieci pojawiły się informacje na temat tego, że ma być kontynuacja e, tego Battlefielda, gdzieś tam jakaś przesłanka, gdzieś tam jakiś przeciek, że e, kontynuacja tej serii, czyli prawdopodobnie dwa tysiące sto czterdzieści trzy. E, aczkolwiek tytuł tak naprawdę może się zupełnie zmienić, może być coś innego, ale podejrzewam, że jeżeli wyszłoby coś z serii Battlefield e, i w takim klimacie jak właśnie sto czterdzieści dwa, tylko z lepszą grafiką na, na współczesne czasy, czyli e, takie, jak tutaj na zdjęciu widzicie, czekajcie, widzicie? Takie mechy, do których możecie wsiąść, chodzić nimi, strzelać. E, gdzieś tam czołgi, których chyba tutaj teraz nie widać na zdjęciu. E, czołgi e, poduszkowe, które unoszą się w powietrzu, którymi się zupełnie inaczej steruje, które są po prostu niesamowite, naprawdę, uwierzcie mi. Ta gra e, to, było, to, była, to był pierwszy Battlefield w ogóle, w którym spędziłem naprawdę wiele godzin. Wcześniejsze jakieś tam serie nie miałem możliwości zagrać. E, później gdzieś tam na chwilę przyszedł Battlefield Bad Company dwa, ale szybko przeskoczyłem na trójkę i teraz obecnie siedzę w czwórce. Gra jest naprawdę bardzo wciągająca i podejrzewam, że gdyby faktycznie miało się pojawić dwa tysiące sto czterdzieści trzy, kontynuacja tego, to już nawet nie kupię wersji pudełkowej, tylko kupię wersję chyba kolekcjonerską, bo no, nie ukrywam, że to jest pierwszy tytuł, także kurczę, no nie wiem, co mam powiedzieć w ogóle. Taki przeszczęśliwy jestem na tą myśl, że mogłoby coś takiego się pojawić, że kontynuacja serii mogłaby mieć miejsce. Trzymam bardzo mocno kciuki oczywiście, żeby to się pojawiło. Nie wiem jak u was, oczywiście G T A pięć bardzo mnie wciąga, Simsy cztery nigdy mnie tak nie wciągały jak teraz. Szczególnie do nagrywania to, to, to jest naprawdę świetna gra, ale, ale nigdy tak nie wciągały na długo. A tymczasem Battlefield zawsze gdzieś tam powracałem, do G T A zawsze gdzieś tam powracałem. Także podejrzewam, że gdyby faktycznie pojawił się dwa tysiące sto czterdzieści dwa i znowu byłoby odcięcie się od tych realiów obecnych czasów, pójście w kierunku takiej, e, takim futurystycznym, takim przyszłościowym, tak? Gdzie znowu e, będą jakieś lotniskowce latające, na które musimy się dostać, wysadzić je, zniszczyć.
E, mechy, e, jakieś tam futurystyczne czołgi, czy broń, która będzie strzelała na przykład laserem. Super sprawa. E, wiem, powiecie zaraz, Paweł, jest przecież Battlefront. Wiem, że jest Battlefront, ale Battlefront to jest e, tak naprawdę na podstawie e, Star Wars, Gwiezdnych Wojen. A to już nie do końca mi tak podchodzi. E, pod Battlefielda to już nie do końca to. Szukałbym raczej e, czegoś właśnie w stylu e, dwa tysiące sto czterdzieści dwa, więc jeżeli się pojawi, to nie ukrywam, że chyba się skuszę. E, znaczy inaczej, na pewno się skuszę, na pewno się skuszę na ten tytuł, ale chyba się skuszę jednak na edycję kolekcjonerską. Tak, nigdy nie kupowałem edycji kolekcjonerskich, bo stwierdziłem, że to nie ma sensu tak naprawdę, po co kupować, przepłacać. I tak się po prostu w to gra, a te gadżety wszystkie się wyrzuca. Tak w chwili obecnej podejrzewam, że chyba mi się skusił na nawet kolekcjonerkę. Goddammit, super sprawa. Mam nadzieję, że rzeczywiście pracują nad tym tytułem, bo e, te ostatnie e, Battlefieldy pokroju e, Hardline, e, pokroju właśnie, wiem, że Battlefront to nie był e, Battlefield, ale jest to prawie, że, prawie, że Battlefield, nie ukrywajmy. E, to nie jest do końca to, e, czego oczekuję, dlatego na razie siedzę w czwórce. E, na razie siedzę w czwórce i oczekuję czegoś tak mocnego jak Battlefield dwa tysiące sto czterdzieści dwa. God damn it. A wy czekacie? Dajcie znać, co o tym sądzicie. Czy rzeczywiście jest to prawda? Czy rzeczywiście jest szansa, że się pojawi? Miejmy nadzieję, że tak. Tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Pa, pa i miłej gry.
Will always be the same. Tell me what you're going through.